Ekspresowy French na perfekcyjnie rozłożonym żelu. Testujemy żeluj na luzie w kolorze pinki. Zaczynamy od aplikacji bazy techniką wcierki, następnie prawidłowo podkładamy szablon i możemy przejść do wykonania szkieletu. Cienki, tunelowy, ale dzięki prawidłowej architekturze będzie niezwykle trwały. Opracowujemy sobie szkielet i możemy przejść do przygotowania płytki i aplikacji warstwy budującej. Odcień pinki to ideał pod Frencha. Aplikujemy sobie najpierw warstwę poślizgową na cały paznokieć, następnie warstwą budującą. Bez żadnego cięcia zobacz, jak przepięknie ten żel się rozkłada i ekspresowo poziomuje na płytce paznokcia. Jest perfekcyjny do techniki żelu bez piłowania, ale jeżeli masz ochotę na małe poprawki, możesz sięgnąć po cienki pędzelek i dopracować wszystkie najmniejsze detale. Na koniec ekspresowy French naklejka wodna. Dokładnie tą techniką ekspresowo wykonasz Frencha. Pozbywamy się wody, zabezpieczamy całość topem. Jak Ci się podoba efekt końcowy? Zajrzyj na stronę Yen kropka E U, wybierz swój ulubiony odcień żelu i postaw na szybką i estetyczną pracę z efektem wow.